Romet Gazela 3. Producent postanowił w tym projekcie na rozwiązania, które doskonale sprawdzą się w jednośladach turystycznych. Aluminiowa rama z charakterystycznie wygiętą górną rurą usprawnia wsiadanie i zsiadanie, co szczególnie docenią panie. Wygoda podczas jazdy to zasługa siodełka Selle Royal Freeway ze specjalnym piankowym wypełnieniem dostosowującym się do anatomii użytkowniczki i równomiernie rozkładającym obciążenia. Amortyzowana sztyca siodła wpływa na komfort podróżowania, a możliwość regulacji wspornika kierownicy sprawia, że nasza pozycja będzie bardziej rekreacyjna niż sportowa. Amortyzowany jest również widelec, dzięki czemu jazda po nierównym terenie nie będzie uciążliwa i wyczerpująca. Miejskie uliczki, asfaltowe drogi, a nawet nieutwardzone ścieżki. Gazela 3 bezproblemowo prowadzi rowerzystkę do celu jej podróży.